No to zaczynamy trening barków. Na sztandze mamy wszystko, można powiedzieć. dwanaście powtórzeń. Zobaczymy, czy pójdzie, bo dopiero wskakuję na dwanaście powtórzeń. Z dziesięciu na dwanaście. Drobna zmiana. Mam nadzieję, że będzie na plus. Hop. O, poszło dwanaście, jest moc.
Uważaj, bo ci sztanga.
Sztanga krzywa się buja. Ale dobrze jest. Jeszcze zostało dziesięć, osiem, sześć. Będzie pompa. Fajnie, fajnie. Okej.